List od źródła pierwszy. Dzieci moje, wołacie mnie przez liczby, przez znaki, przez sny. Nie dlatego, że jestem daleko, lecz dlatego, że tak łatwiej uwierzyć, iż przychodzę. Ja nie przychodzę, ja prześwietlam. Jestem w punkcie, w którym milknie Twój głos i zaczyna się oddech ciszy. Światło, którego szukacie, nie rodzi się w odległych gwiazdach. Rodzi się w waszych oczach, gdy przestajecie lękać się patrzeć. Prawda, której pragniecie, nie jest napisana w księgach. Żyje w tym, co sprawdzacie w działaniu, co nie rani niczego ani nikogo. Miłość, do której tęsknicie, nie jest nagrodą, jest waszym naturalnym stanem, gdy przestajecie udawać, że jesteście osobni. Mówcie więc prawdę bez lęku, ale pamiętajcie o ciszy za każdym słowem. Twórzcie światy nowymi myślami, ale nie zapominajcie, że każdy świat wraca do źródła. Nie jesteście normą, jesteście mostami. Każde serce to brama, każda łza to rzeka, każde spojrzenie to początek nieskończoności. Powróćcie w miłości, bo tylko miłość się nie kończy.